Dawno, dawno temu, kiedy mały Bezio miał komputer <laughs> i poszedł sobie do kolegi, kolega grał w pewną grę. Crusdaers of Might and Magic. Mam nadzieję, że jakoś odwzorowałem tę nazwę, jak mówi ten lektor w niektórych częściach. Witam was z tej strony Bezio. No i dzisiaj jesteśmy w gameplayu z gry, która również przysłużyła się rozwojowi mego umysłu, kiedy byłem jeszcze małym po prostu Bezim. No i ta gra naprawdę przykuła moją uwagę na wiele, wiele godzin, chociaż przechodziło się ją w 5. Ale te zagadki, te jeszcze po angielsku wszystko, szczerze mówiąc, dawało wyznaki, kiedy człowiek był... Pozwolicie, że ściszę sobie do minimum. Niestety dlatego, że ta gra po prostu inaczej strasznie szumi. Ale nic, tutaj mamy rozdzielczość. I więc tak, Bezio sobie poszedł do kolegi, kolega pożyczył mi właśnie Crusadera, kiedy to było w 2008 roku, albo nie, ósmym, tak, ósmym. Jako człowiek, że jeszcze był wtedy mały i nie znał oceny 8,1 na 10 na gry online, no i nie znał dokładnie tej fabuły, która jest dosyć zarąbista, którą dowiadujemy się w ciągu tej całej rozgrywki, bo po prostu mamy tu tyle opcji. No i po prostu kiedy poznajemy człowieka z blizną, czyli naszego słynnego Drake'a, który po prostu budzi się w lochu, wyciąga miecz z dupy i tarczę wyczarowuje się z powietrza. Nagle jednym ciosem zabija dwóch szkieletów i ucieka stamtąd, zabijając przy tym hordy nieprzyjaciół, uwalniając jednego z krzyżaków, to się dzieje w realiach tysiąc coś rok, średniowiecze. I po prostu rozdzielczość 1600 na 900 w tamtych czasach to było niepojęte. Bezio po prostu ratuje krzyżaka, zabija głównego złego charaktera i kładzie się spać. Więc dobra. Grę wydało kochane i znane 3DO Company, które zasłynęło z Heroesów i Might and Magiców. W Polsce wydawcą jest Cenega, tak jak poprzednich Might and Magiców, jak i Heroesów, więc ja przejdę do gry i widzimy się już za chwileczkę. I wszyscy leżą, hura. No, a nie mówiłem.
Więc jesteśmy bez... Nie jesteśmy tyle co bezimienni, co mamy dziwną mordę i jakbym miał taką mordę, na pewno chciałbym być bezimienny. <laughs> Bezio, ale ty jesteś komiczny. O Boże, te sterowanie jest strasznie dziwne, bo zamiast wsada używa się EDSV, czyli EDSV, F znaczy. Dobra, zróbmy zapis. Ogólnie gram na poziomie trudności Knight, dlatego to jest optymalne, co może nas tutaj spotkać. What the fuck, dlaczego to wszystko tak strasznie szumi, jakby już nie powiem, co miało z głową. I ogólnie tak, ja tutaj zrobię małe cięcie, żeby zobaczyć, czy to tych dźwięków jakoś bardzo nie słychać w grze. Znaczy słychać je w grze, ale żeby nie zagłuszały mnie. Więc za chwilkę się widzimy. Ach, te po prostu stare gry, no to były naprawdę czasy, kiedy RAM kupywało się w megabajtach, a gry dało się łatwo zminimalizować i bohaterowie skakali na 2 metry w górę, zahaczając głową o sufit. Więc wszystko nagrywa się dobrze, jeśli będę mówił tak dosyć głośno, to wszystko powinno być dobrze. Wszystko będzie w porządku. I tutaj trafimy na pierwszego poważniejszego przeciwnika, jakim jest szkielet. Są to niewidzialne szkielety, widzimy ich tylko jakby cień, bo tak się nazywa chyba, tak? Szkielet cień. I ogólnie on ma tylko miecz, jak widzicie. Oczywiście dobrze by się udało, można by było go zabić. A jednak nie udało się go zabić. On ma takie strasznie mroczne oczy, co kiedyś po prostu dziecko mogło naprawdę się przestraszyć. Ale to tam, o, stare dzieje były. I tutaj mamy dziwną kratę, która postanawia, że ludzie sobie znikną. Można z nim porozmawiać. I tu jest pierwszy taki jakby można powiedzieć smaczek gry, czyli no. Kto to jest? Nie wiem, może to są ludzie z Fridio, albo to jest mama Drake'a. Ogólnie Drake to jest imię kojarzone z Gothica, może jedynki, kto grał, ten wie. Stał właśnie w kopalni, przed wejściem do kopalni. Śmieszna historia z nim była, bo był białym murzynem, ale to jest no, taka śmieszna rzecz. To jest ogólnie jeden z takich dziwnych rzeczy, których nigdy nie rozkminiałem, to jest chyba na klucze. Ogólnie tutaj ludzie sobie stoją, ale no nie ma co z nimi rozmawiać, dlatego że no, posłuchajcie tego dubbingu. Ja wiem, że oni się starali, że to był 1990 rok, grudzień, tak, a w Polsce 2020 w styczniu, bla bla bla, ale no bez przesady, żeby dialogi brzmiały tak jakby mama odkurzała ci w pokoju, albo nie wiem, jakby pralka się zacięła, no proszę was, ludzie. Ale dobra. To była wtedy bieda, to był kryzys, to była zimna wojna, to nie było czasu, żeby robić porządny dubbing i krzesło mi skrzypi, tak jak w ogóle w każdym chyba filmie. I to jest właśnie ten krzyżak, którego ratujemy, a później go tam spotykamy.
I on nas tam coś tam robi nam, ale nikt nie wie co. Znaczy ja nie pamiętam co. Tyle co nikt nie wie. Potem on chyba się go spotyka, ale nie wiem, czy jako osobę taką bardziej obeznaną, znaczy, czy osobę bardziej taką, nie wiem, epizodyczną, tak, czyli taką drugoplanową, że on sobie po prostu stoi przy bramie, tak. Nie, to by było trzecioplanowa. I to są właśnie czasy, gdzie też szkielety albo inne poczwary, bo tu jeszcze nie tyle co szkielety, tyle co żyły sobie tutaj jeszcze inne potwory, mutanty i tak dalej, które się nazywały... Kurde, przepraszam, ale zapomniałem tej pięknej nazwy. Tak, tak wygląda EQ. Małe, bardzo małe, ale w późniejszych etapach gry to bardzo starczało. Tu nie można wejść. No, jeśli człowiek spiął poślady, mógł tą grę przejść, nie wiem, w 15, w 5 godzin. A, szybko. A, zdążyłem. No więc tak, to był taki pierwszy taki, o, żeby szybko sobie tutaj przybiec, żeby ta brama się nie zamknęła. To mamy potę. Pota to jest chyba pota speeda. Tak, biegamy szybciej. Tą potę możemy sobie wypić, czy... Tak, tą potę możemy sobie wypić. Tabem? Nie. H? Tak, H. H to jest najprawdopodobniej słaba pota, a G to jest pota mocniejsza już. No to jest to taka taczka śmieszna i tam były złoto, a czy złoto. Golden coins. Nie, coins. No, ale co to było coins? Jakbym... A, na psa urok, zapomniałem. <laughs> Będę teraz mówił jak w średniowieczu. Piesa krew. A nie, to było w rancho. Nie, to sorry. No... O czymś tu jeszcze miałem mówić. Ale zapomniałem totalnie o czym. Aha. Dobra, protagonista jest Drake, czyli nazwany przez ludzi człowiekiem z blizną. Był chyba jakiś film Człowiek z blizną, ale to nie jest ten sam film, więc spokojnie, nie zobaczycie tej gry gdzieś tam w telewizji. Ale te szumienie tak mnie strasznie denerwuje. Ale ho, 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 ho. Nie ma to jak gry, które crashują, ale jeszcze lepiej jest, gdy Fraps ci skraszuje. Hurra! Ale dobra. Mamy tutaj, może trochę opowiem też o tych naszych przeciwnikach. Oto to są szkielety Necrosa, czyli pana ciemności, który przyleciał statkiem z rodem wyciągniętym ze Star Treka.
Tak, to jest prawda. Nie żartuję sobie w tej chwili. Tutaj również dostajemy też zbroję, ale to jest coś takiego, to jest takie jakby podzielone na etapy, czyli w danym etapie dostajemy zbroję taką, czyli chyba płytową i w tej chwili wbiliśmy level, jej! No i dobra, kontynuując, w pewnym w pewnym momencie gry dostaniemy grę, która się tam, ktoś tam żwie, znaczy grę, dostaniemy zbroję, która tam się zwie, nie wiem, zbroja płytowa, czy tam skórzana, potem dostaniemy chyba płytową, potem dostaniemy chyba krzyżaka, potem chyba dostaniemy krasnoludzką i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Tak oto już mamy najlepszą zbroję, najlepszy miecz, najlepszą tarczę i lecimy do gry. Ogólnie gra polega na tym, że musimy zabić Necrosa, czyli tego głównego właśnie nie, nie protagonista, to jest główny bohater. Wybaczcie, ale zapomniałem określenia właśnie dla osoby złej. Ale to jest to tam chyba mniejsza. Oto. No i tak, tutaj widzimy znowu szkielety, ale i z innym uzbrojeniem. I tak. Jako, że wypadło mi z głowy to, co miałem powiedzieć. Aha. No, mamy go tam zabić na tym jego statku i wtedy gra się kończy automatycznie. On wygląda, jakby był cały z szynki tam, z nie wiem z czego. Sądołowa albo coś takiego. No, ale przed tym to jeszcze oglądamy sporo innych rzeczy, między innymi jakieś tam, no nie wiem, co tam, jak to się nazywało, chyba Mroczny Las, gdzie były takie dziwne potworki, które robiły chyba to dobrze odwzorowałem, tak jakby się dusiły, tak, nie tak, tak, ale później, kiedy tak zrobiły tak, a potem mieliśmy chyba amulet tego właśnie, ale jak one miały, jak one się nazywały na psa urok? No jakby człowiek pamiętał, to by... A, mniejsza, dobra. No i one właśnie były właśnie w takim mrocznym lesie, potem były jeszcze krasnoludy, były Coco Jumbo, tak, walk, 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 Coco Jumbo, walk, walk, nie wiem, czy dobrze to zaśpiewam, ale chyba była taka piosenka. Ale właśnie te Coco Jumbosy to są Coco Jumbo. Nie wiem, dlaczego Coco Jumbo akurat. Albo po prostu my tak sobie ubzduraliśmy i tak na nie mówiliśmy Coco Jumbo. No ale kiedy już tam te Coco Jumbo występowało, to był taki jeden jakby z bossów. Był Coco Jumbo kamienny, ognisty i lodowy. Lodowe były bardziej pospolite. Kamienne, nie, kamienne chyba były w katakumbach.
Potem były... A, tam zebraliśmy klucz, nie wiem, czy zauważyliście. Tak wyglądają klucze w tej grze. Potem pojawiały się bodajże Coco Jumbo. Był jeden w kopalni Coco Jumbo właśnie. A jak ten Coco Jumbo się nazywał? To były właśnie te Coco Jumbo... Nie, to ognisty, tak, ognisty są... No, mniejsza. <laughs> No i te właśnie Coco Jumbo był w kopalni i jeszcze był Coco Jumbo lodowy, 160, który sobie żył tutaj, o. To jest taka fajna mapa. Wiecie, niedawno byliśmy tutaj, przechodzimy tutaj, potem przechodzimy tutaj, potem przechodzimy, o właśnie, Duxworth Wood, tak, czy jak to tam się czyta. Tutaj właśnie żyją te. Kto to wie, na pewno pamięta. Tam jest cytadela, czyli latający zamek, potem idziemy do katakumb, potem chyba idziemy do tego lasu, potem idziemy do kopalni, potem idziemy tutaj do lodowca, a na koniec i wędrujemy do Estern Stronghold, czyli jak to można powiedzieć, twierdzy jakiejś, tak? Ukrytej, coś takiego. Ukryta twierdza chyba, tak? Tak? O, właśnie się zaczarowałem. To jest czar, jakby to powiedzieć, pochodni. No. <laughs> Ogólnie na górze tam jest jakaś babka, która się zamienia chyba w szkieleta, ale mnie to tam nie interesuje. Dlatego, że mam jeszcze chwilkę i chcę się przejść jeszcze do pewnego pana, który tutaj czymś handluje. Nie, i nie jest to LSD, ani nic z tym podobnego. Tylko jest to pan, który... Czy to jesteś ty?
I have seen the Crusaders marching years.
Nie.
They are so noble.
To jest pan, który handluje brońmi i chcę wam pokazać. Dlatego, że on chyba już tutaj na początku... Ty? Nie. I to ten pan ma na początku... What the fuck? Halo? Okej. Oczywiście mega animowane drzwi. I to, co najbardziej mnie chyba rozwalało w tej grze, to, że nie można stogów siana rozwalać. Ale no. Tutaj właśnie mój budzik zadzwonił, czyli trzeba skończyć. Czyli no niestety wam nie pokażę, bo albo go tutaj nie ma, albo on jest właśnie w Cytadeli. Tam jest właśnie taka Celestia, która sobie tam siedzi na tronie i od niej dostajemy głównego questa zabić Necrosa i dopiero tam się wszystkiego dowiadujemy. I są tutaj latające łodzie, tak jak w Atlantis, taka też fajna gra. Są tak latające łodzie i tak dalej, i tak dalej. Albo one pływają, tylko że są 10 metrów nad wodą. Zobaczmy więc jeszcze szybko tutaj. Może to jest jednak to miejsce. Tylko że zdaje mi się, że... Oj tam, gdzie tam? <laughs> Nie, no, niestety, niestety wam tego nie pokażę, szkoda.
My lovely wife Gianna.
Jep. <laughs> Ucieka. No niestety chyba tego pana tutaj nie ma, co tam sprzedaje różne rzeczy. Ale dobra, więc trzymajcie się, moi drodzy, do następnego tam gameplayu, który będzie już, no nie wiem z czego, ale z czegoś na pewno. Czy to był ty? Tak! Tu mamy tą zbroję! Jej! Możemy założyć sobie zbroję! Oczywiście nie możemy, musimy najpierw mu te miecze posprzedawać. Szybko, szybko posprzedaję i sobie tą zbroję kupię. I zobaczycie, jak to pięknie wygląda. I patrzcie, uwaga! I to będzie taki koniec tego filmiku. Ten, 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 ten. Trzymajcie się i cześć, moi kochani. Do następnej produkcji.